W kolejnym Galileo Francja elegancja w wydaniu turystycznym. Dotrzemy do korzeni powstania słynnego przewodnika Michelin. Porozmawiamy z byłym tajnym inspektorem, który przez lata incognito testował ofertę restauracji. Odwiedzimy wolne miasto Bolonia i sprawdzimy, czy wprowadzenie tam strefy Tempo 30 przyniosło zamierzone efekty. A na koniec poznamy całkiem nietypową amerykańską rodzinę, której życie przypomina horror. Galileo w niedzielę o 18 i 19 w Czwórce.
Jak wiecie, nasz program jest nagrywany i ten odcinek był nagrany dokładnie rok temu. Zobaczycie w nim naszego przyjaciela, Krzysztofa Respondka. To był ostatni zrealizowany program telewizyjny z udziałem Krzysztofa. Więc oglądając program, bawcie się i bijcie brawo. Niech nas usłyszy.
Za zdrowy dystans do siebie, czego i Państwu życzę. Dziękuję.
Gwiazdy kabaretu w niedzielę o 21 w Czwórce.